Kto pytał? Kto pytał? Widzowie, kto pytał? Kto pytał? Jakie są wasze awatary na Teams? U nas koniecznie chcieli inicjały. <laughs> PW, Michael Bagietson. U mnie nie chcieli inicjałów, ale pokażę wam, jaki ja sobie awatar zrobiłem na Teamsach. Patrzcie, wchodzę na Teamsy, żeby nie było, legit, wszystko Teamsiki się ładują. I patrzcie, tutaj jest mój awatar. Taki miałem Rafona takiego konkretnego, bo był on adekwatny do całego mojego stanu życiowego w tamtym momencie, którym było. Żartowałem, cały czas taki stan mam. No a co, takiego Rafona miałem właśnie stawionego. Arkadiusz Rajski, Rafon. <laughs> O, to też piękny obrazek. Kto pytał? Gówniana sprawa. Ty, no faktycznie, nie będę przeczył. Strasznie gówniana sprawa, gościu. Do dupy robota, że tak powiem. Nie pytam ilu, tylko gdzie. A kto pytał? A, on nie pytał, nie pytam. No i dobrze. Julia napisała do szukam chłopaka dziewczyny, bro, sis. Mam dość wszystkiego. Jotysz, priv? Priv, ziomeczki. Jest wam źle? Priv? Dawajcie. O, tutaj macie Taco Hemingwaya, który mówi, że nikt nie pytał.
Spoko, ale nikt nie pytał.
No i to jest piękne podsumowanie wszystkiego. My new gaming setup. Z Żabki. Ej, Żabka jakby zrobiła taki merch albo swoje gamingowe rzeczy. W ogóle czemu te firmy wszystkie, jakiś Lidl, chyba Lidl tylko kiedyś robił jakiś, nie wiem, bo nigdy nie spotkałem tego, a często chodzę do Lidla, ale robił swój streetwearowy jakiś secik, był taki Lidlowy, nie? Pamiętacie? Było coś takiego. Ty, jakby Żabka robiła taki gaming set, ja bym kupował, nie? Biedronka, Lidl, Żabka, jakieś takie gówno sklepy właśnie, co są w całej Polsce, wszędzie. Powinny robić właśnie kapitalizacja na maksa powinna iść, wszystkie jakieś gaming setupy, streetwear, gościu, pa. Tak na... O k***a, przepraszam. Tak na zielono, co tutaj jest z tyłu mnie, to tak Żabka powinna robić wszystko swoje, nie? Ma zielony kolor, wiecie, o co chodzi. Na tej grupce widzę wszystko się znajduje, bo tu są rzeczy w ogóle niezwiązane z tym, nie ma nic kto pytał. Znaczy trochę jest. No jest na przykład <laughs> czat Disa. A nie, to jest opis na tym, na LoLu, dobra, sorry. Ale w ogóle widzieliście czatu Disa? Teraz to było miesiąc temu chyba ten stream pierwszy. Jak to mówiłem w którymś z poprzednim odcinków, ja nagrywam na zapas, w sensie ten odcinek, co teraz nagrywam, nagrywam w styczniu jeszcze. Ale generalnie czat na streamie Disa to była cudowna sprawa. Nie wiem, czy robi streamki jeszcze? Jak można mówić do przyszłości? Bo ja teraz nagrywam filmy na zapas tak sobie i nie wiem, jak mówić do przyszłości. Ale jak robił jakieś streamki, to napiszcie w komentarzach, kiedy dymy się dzieją. O, no kolejny memix jakiś. Kto pytał? Ty, ale chore to jest. Co? Ta, no widzę na tej grupce same memy. <laughs> Co to jest? Tak zrobić? Jakbym był odważny na tyle, to bym spróbował bardzo chętnie. Vapex Stream. O, no dobra, jest kto pytał. Tutaj z D jak Lil Xan podpisuje mi w wieku 14 lat. Kto pytał, gościu? Czy gościuwo tak właściwie? Ej, widzieliście, czekaj, ja wam pokażę. <laughs> Dlaczego Julia Pelc jest ideałem. To jest piękny filmik. Dlaczego Julcia jest idealna. W ogóle będę musiał tu wyciszyć soundtrack, bo tu leci Lil Xana jakaś muza, no ale będę mi monetyzację i zasięgi, więc będę musiał wyłączyć to. Ale uwierzcie, że z tym Lil Xanem jest jeszcze lepszy ten oryginał filmiku, więc sobie obejrzyjcie, wpiszcie, dlaczego Julia Pelc jest ideałem i obejrzyjcie sami.
Jest słodziutka jak cukierek. <laughs> Jest wrażliwą osóbką. Płakała. Ojej, jakie smutne. Zna cbnieleb. Co k***a zna? Cbnieleb? Co to k***a jest? Pije bublety. Ta, pije bublety. Spotkała Lilzana. Spotkała Lizana, czajcie? Chcielibyście spotkać Lizana, widzowie? Była z największym polskim raperem. <laughs> Nie wiem, czemu mnie tak rozbawiło, przepraszam, widzowie. A piękne, była z <laughs> największym polskim raperem. No trudno się nie zgodzić, w sensie prawda, nie? Co mam mówić? Dba o siebie. O, dba o siebie, co jeszcze jest? Zresztą zobaczcie sami. O, faktycznie dba o siebie. Tu też dba o siebie. Się dba o siebie, Julia Pelc. Piękne wideo, musicie obejrzeć sami. Z oryginalnym soundtrackiem Lilzana brzmi jeszcze lepiej. Halo, nie mogę teraz oddychać. O nie, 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 nie. Się bardzo ciężko o tym mówić, są różne głosy. Mnie osobiście bawi to, no co mam powiedzieć. No memy z George Floydem, które się zrobiły, nie wiem, czy to w ogóle się tu pokaże, bo YouTube nie wiem, czy lubi takie rzeczy. Chłopca Resident Evila puścił córce swojej na VR-ze. A, będzie sraka w pieluchy walnięta. To jest mój pies. No spoko, ale kto pytał? Mama, no pokrój to tym nożem, nie jest aż tak tępy nóż. No faktycznie, Najman jest tępy jak sam <laughs> Sam mordo mi też posiesz? <laughs> Można to na różne sposoby czytać, sam albo sam kutasi i to wtedy już jest family friendly na YouTube'a, czy nie? <laughs> Ja jestem kibicem Florydy i mnie tutaj nie I czemu memy z George Floydem stały się nagle tak jakieś hypowane? Się mówię, nagrywam to miesiąc później już, więc te memy albo weszły do mainstreamu i są albo nie wiem. Więc Grzegorz Floryda w styczniu jeszcze króluje, nie? A jak już jest koniec lutego, jak wrzucam ten film pewnie, to już jest nieśmieszne chyba. O, Queen of the Black, ciekawostka. Często jak się pomaluje, oznacza mój humor. Co? Kto pytał? Czy kto pytał, to po pierwsze, a po drugie, co to znaczy? Ciekawostka, często jak się pomaluje, oznacza mój kolor. No i co w związku z tym? Nie rozumiem. Chcesz cukierka? Mordo cuksa byś wziął sobie takiego? Nie fajnie. Ci tym młotkiem, gościu, masz pieroga. Zajebisty ten soczek, pyszka, ale pyszny Clorox. O, którą bitch wolisz? Boss bitch, bad bitch, rich bitch, sweet bitch. Boss bitch jak Barack Obama. Twoja stara ma, a twój stary nie ma. Kiedyś miał, teraz nie ma. A którą wolicie, widzowie? Zareagujcie pod filmem. Kiedy na YouTubie wprowadzą reakcję? Ja bym zareagował? Nie, moja Liza, nie? Sztuka, którą chcesz dolić przez okno. Nie, ale szczerze mówiąc, ta typiara tak mnie denerwuje, jak takiego tilta mam, jak ją widzę. Natsu ona ma, tak? I ja Jaki mam tilt, jak ją widzę. Ta? Druga? Nie, ona jest jakimś takim totalnym nikim. Ta nie wiem, co robi, poza tym, że nawinęła tam w jakiejś piosence, że jest rich i miała najbardziej cringe'ową zwrotkę. No to nie wiem, kim ona jest tak właściwie. Ta jest chyba git, razem z Sheo chyba oni są git, ta właśnie. A ta trójka najbardziej to mnie ta tylko tiltuje. Te to są takie no name, takie mówią siema, jestem nikim, nic nie robię. <laughs> Spokojnie, Marcin Chan, tak Stanowski za chwilę przyjedzie. Nie, no już nie są śmieszne memy, jak to nagrywam. Jak to już widzicie, pewnie już nie. Jak nadal się śmiejecie w lutym z Najmana, to wyjdźcie. Pakuj się do więzienia, to było piękne, jak to zobaczyłem jeszcze za pierwszym razem. To była faktycznie chyba informacja z InPostu, znaczy nie wiem, w końcu nie potwierdziłem tego, czy to real, czy nie. Ale pakuj się do więzienia, w twojej paczce wykryto substancje lub produkty, które mogą pochodzić z nielegalnego rynku. Funkcjonariusze polskiej policji już poinformowani o zdarzeniu, strata data. Bo jeżeli to jest faktyczna informacja, którą InPost pokazał, to InPost jesteście królami, ja to już mówiłem od początku. Jeżeli chcecie ze mną też, jakby wszyscy chcą ze mną współpracować, InPost, ja odbieram wasze paczki od 2014 czy tam 15 roku i ciągle ziomeczkom polecam zawsze InPosta. InPost jest najlepszy. Kurierzy są koksem, jeżeli dowożą ci do chaty, to zawsze miła była sytuacja. Paczkomaty to w ogóle jest koks totalny, więc jakby InPosty są szefostwem w Polsce aktualnie. Nikt Julki. No to prawda, tak se robią, nie? Wiecie, że tak se robią? Chyba wiecie. Kto pytał. <laughs> Miejska dżungla, pies zwija kumpla. <laughs> Piękne. Cudo. Gracz, pisarz, kopiuj wklej, gość control delay, księgowy, noob, twoja matka XDDD. Kto pytał, o co chodzi? Are you winning, mom? O, 3D silikonowa podkładka pod. Ciekawe pod co? Co to jest? Pies jajo. A, pies jajo jest. Ale jajo. Nie no, konkret widzowie, ale co to jest? Kto pytał? Kiedy twoja maminka niejedną wejdzie do pokoju, a ty masz trochę sekund, aby wymyślić niewiarygodną pozycję snu. Ta, i się tak układasz. Na to jest po czesku w ogóle. Że czeskie memy są śmieszne? No nie wiem.